Siema. Ostatnio do Dying Lighta The Beast trafiła kolejna spora aktualizacja, która tym razem wprowadziła nowy poziom trudności oraz kilka innych mniejszych zmian, o których powiemy sobie w tym filmie. A więc zapraszam do oglądania. Jak już mówiłem, głównym tematem tej aktualizacji jest długo wyczekiwany przez graczy koszmarny poziom trudności, który ma jeszcze bardziej utrudnić naszą rozgrywkę. Pierwszą rzeczą, która rzuci nam się w oczy, jest system głodu, który pojawia się po raz pierwszy w tej grze z uniwersum Dying Light. Po wejściu do gry w lewym dolnym rogu dodano żółty pasek, który będzie pokazywał poziom najedzenia naszej postaci. Pasek ten dzieli się na kilka części, w których Crane robi się coraz to bardziej głodny. Jego pierwsza część mówi nam, że Kyle jest najedzony i nie dostaje żadnych negatywnych efektów. Kolejna zaś pokazuje, że robimy się głodni, co skutkuje tym, że nasz pasek wytrzymałości będzie wolniej się odnawiał. Następnie, gdy głód spadnie nam jeszcze mocniej, nasz główny bohater będzie miał zmniejszoną wytrzymałość oraz zdrowie o około 35%. Ostatni poziom doprowadza do skrajnego głodu, w którym nasze życie nie regeneruje się, a gdy pasek zejdzie do zera, nasze zdrowie zacznie spadać aż do momentu naszej śmierci. Jak więc widzicie, system głodu wprowadza sporo negatywnych efektów dla Kyle'a i skutecznie go osłabia. Możemy jednak temu zapobiec, gdy będziemy regularnie jeść jedzenie, które jest rozsiane po całej mapie. Warto wiedzieć, że różne jedzenie daje nam więcej lub mniej punktów jedzenia, dlatego batoniki będą dawały dwa razy mniej wartości odżywczych niż suszone mięso i inne produkty spożywcze. Gdy chcemy iść spać, nasz poziom głodu również spada, więc od teraz pomijanie nocy będzie nas trochę kosztowało. Skoro jesteśmy już przy jedzeniu, to dodam tu, że koszmarny poziom trudności wpłynął też na ciemne strefy w trakcie dnia, a to sprawia, że od teraz spotkamy w nich przemieńce. Warto o tym wiedzieć, gdy będziemy próbowali znaleźć pożywienie w ciemnych strefach. Osobiście uważam, że system głodu, jak i dodanie przemieńców do ciemnych stref za dnia powoduje, że gra będzie jeszcze bardziej klimatyczna i sprawi, że będziemy musieli zwracać uwagę na te dodatkowe potrzeby naszej postaci. Ciekawi mnie, czy w przyszłości pojawią się jeszcze jakieś elementy związane z survivalem, bo ta aktualizacja bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Techland dodał też dwa nowe finishery, więc te bez zbędnego opisywania widzicie teraz na ekranie. Przejdźmy jednak do tego, co zmienia się w trakcie nocy. A tu muszę przyznać, że jest naprawdę ciekawie, gdyż dostajemy nowego przeciwnika, czyli przemieńca Alfa. Na pierwszy rzut oka wygląda on jak kolejny dziwny reskin przemieńca ze zwiększonymi statystykami zdrowia i obrażeniami, tak jak przemieniec Tyran z Dying Lighta 2. Ale tym razem Techland postanowił stworzyć mu całkiem nową mechanikę, tylko na czym ona polega? Przeciwnik ten po zobaczeniu nas będzie za nami podążać aż do bezpiecznej strefy.
W momencie, gdy zostaniemy wykryci, przemieniec wydaje swój ryk, który symbolizuje to, że ten na nas poluje, oraz gra dodatkowo informuje nas o tym, że przemieniec już o nas wie. Walka z nim wcale nie jest prosta, bo ten oprócz lekko zwiększonych statystyk życia i obrażeń jest odporny na światło UV z naszej latarki. Potem, gdy zacznie z nami walczyć, zwołuje pościg, który automatycznie przyzywa wszystkie gorące przemieńce w twojej okolicy. Jak widać, bardzo trudno jest go pokonać, ale udało mi się to zrobić, używając miotacza ognia, który bije mu spore obrażenia. Po zabiciu go, ten daje nam dużo lepsze nagrody niż zwykły przemieniec, ponieważ po przeszukaniu go dostajemy dużo pieniędzy i wartościowe rzeczy do sprzedania. Bardzo podoba mi się koncept tego przeciwnika, ponieważ sprawia to, że noc jest tu bardzo wyjątkowa, biorąc pod uwagę inne gry z uniwersum Dying Light. Będąc jeszcze przy temacie nocy, muszę tu wspomnieć o kilku rzeczach związanych z nią. Po pierwsze, odczułem jeszcze większe nasilenie przemieńców w trakcie pościgu, co sprawia, że te są bardziej trudne do przeżycia. Mimo to dalej jest szansa, że jesteśmy w stanie ich zgubić, gdy jesteśmy wystarczająco szybcy. Drugą kwestią jest nasza latarka, która została znacząco osłabiona. Od teraz będziemy musieli wymienić w niej baterię, aby ta się nie rozładowała. Zauważyłem, że wraz ze spadkiem poziomu baterii światło, które wydziela, zaczyna słabnąć, co jest fajnym szczegółem, biorąc pod uwagę to, że w poprzednich częściach gry koszmarny poziom trudności osłabiał ją w taki sposób, jednak tam nie trzeba było wymieniać baterii. Dodam tu, że przy używaniu trybu UV poziom baterii będzie spadał dwa razy szybciej, więc używajcie go w momencie, gdy jest to bardzo potrzebne. Na szczęście baterie jednak łatwo możemy zdobyć u handlarza, kupując je za niewielką ilość pieniędzy. Dlatego te utrudnienie nie jest jakoś bardzo wymagające, a wprowadza bardzo fajny klimat do gry. Wspomnę tu też o tym, że wchodząc do ekwipunku lub sprawdzając mapę, gra nie zatrzymuje się i dalej trwa, co sprawia, że przeciwnicy mogą nas dalej atakować. Warto o tym pamiętać, żeby głupio potem nie zginąć w trakcie zmiany broni. Z bardziej przyjemnych informacji, Koszmar poza utrudnieniami gry oferuje nam kilka ciekawych nagród, które są do zdobycia, przechodząc na nowo całą fabułę gry. Poprzez ponowne zabijanie chimer, gra daje nam specjalne talizmany po ukończeniu misji, które mają różne bonusy. Teraz na ekranie widzicie wszystkie talizmany wraz z ich bonusami, które da się zdobyć po przejściu całej fabuły gry.
Poza talizmanami na bronie, za przejście całej fabuły dostajemy skin Bobra. Tak, tego Bobra, który pojawił się w zwiastunach gry i którego mogliśmy zobaczyć w jego jaskini, znajdującej się na zachodzie mapy. Strój ten wcześniej występował tylko w modach, które były do pobrania dla osób posiadających komputer. Teraz każdy może go dostać w momencie, gdy przejdzie grę na koszmarnym poziomie trudności, co według mnie jest bardzo dobrą decyzją ze strony Techlandu. Wraz z Bobrem dostaniemy również specjalny skin do samochodu, który wygląda całkiem nieźle i na pewno będę nim jeździć w trakcie gry, tym bardziej, że ten świeci się w ciemności. No i też muszę tu wspomnieć o tym, że koszmarny poziom trudności pomoże nam w zdobywaniu poziomów legendy, gdyż jak widzicie, mój mnożnik znacząco się zwiększył, gdy gram na tym konkretnym poziomie. Z mniej istotnych zmian Techland jak co aktualizację wprowadził też kilka mniejszych poprawek, które poprawiają grę. Przytoczę tu kilka z tych, które wydają mi się najważniejsze, ale jeżeli ktoś chce samemu przeczytać wszystkie wprowadzone naprawy w grze, to w opisie filmu macie link do opisu tej aktualizacji. A więc, w dużym skrócie twórcy zbalansowali poziom legendy i od teraz nowo rozpoczęta gra plus spowoduje, że przeciwnicy będą skalowali się z naszym poziomem legendy. Oznacza to koniec z niezbalansowanymi walkami z bossami, które jak sami widzicie teraz na ekranie były całkiem śmieszne, biorąc pod uwagę to, że prawie każdą chimerę można było zabić przy użyciu jakiejkolwiek broni po osiągnięciu 100. poziomu legendy. Według mnie wprowadzony balans jest dobry, bo przed tą aktualizacją wyzwanie przestało istnieć i każdy przeciwnik umierał od jakiegokolwiek uderzenia, w tym nawet od samych kopniaków. Od teraz skalowanie poziomu przeciwników powinno to naprawić. System przyznawania punktów legendy również został zmieniony, bo teraz ten ma zapobiec niezbalansowanemu farmieniu expa oraz ma lepiej wyważyć rozgrywkę. Mam nadzieję, że Techland to przemyślał i nie będą teraz tego znowu zmieniać. Na szybko przed zakończeniem przypominam, że aktualnie w dniu publikacji tego filmu dalej trwa event Call of the Beast, gdzie w tym przedostatnim tygodniu mamy za zadanie przemierzyć odległość 45 milionów przy użyciu kotwiczki. Ech, coś czuję, że to nie ma prawa się udać. Tak czy inaczej dotarliśmy do końca przeglądu tej aktualizacji. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić komentarz z informacją o tym, jak Wam podoba się ta aktualizacja. Tak więc ja dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku z omówienia świątecznej aktualizacji do Dying Lighta 2, który pojawi się jeszcze przed świętami.